Pozdrowienia z deszczowego Szczawna Zdroju. Zaczynamy. Witam Was jeszcze raz bardzo serdecznie w dzisiejszym Tech Vlogu. Dzisiaj będę chciał troszeczkę porozmawiać o modelowaniu trzy D. Będę chciał porównać troszeczkę to modelowanie trzy D w dwóch takich ważnych programach. W programie AutoCAD oraz w programie Inventor. Będę chciał troszeczkę powiedzieć właśnie o tym, czym się cechuje modelowanie w tych obu programach, bo jest ono inne. Natomiast, no co, jedziemy. W pierwszej jednak kolejności nieocenione paczkomaty w dzisiejszej dobie. Nie wiem jak u Was, ale u mnie wysyp paczkomatów jest bardzo duży, bo na przestrzeni może jednego kilometra pomiędzy jednym a drugim paczkomatem powstał też trzeci paczkomat na praktycznie jednej ulicy. No. Także w dobie koronawirusa jak najbardziej paczkomaty górą. No, widzę właśnie, że korona stylówka cały czas ma się w najlepsze i porządnie rośnie. No ale dobra, <laughs> przejdźmy do rzeczy, nie będziemy już o tym koronawirusie teraz mówić. Przede wszystkim, jakie są kwestie związane z modelowaniem trzy D w obu programach? Trzeba sobie jasno powiedzieć, że generalnie AutoCAD jest stworzony pod rysunek dwa D. Był on tworzony w latach osiemdziesiątych, ten AutoCAD, i generalnie wtedy zamysł był taki, żeby właśnie wykorzystywać go do rysunku dwa D. Dopiero po jakimś czasie Autodesk postanowił wziąć tego, tego AutoCADa i po prostu dodać mu taką funkcjonalność, czyli modelowanie trzy D. Natomiast generalnie AutoCAD to jest taki program, który bazuje na, jakby to powiedzieć, na geometrii, tak? Mamy linie, okręgi, prostokąty i tak dalej. To wszystko jest geometria i modyfikacja tego sprowadza się do tego, że musimy modyfikować każdy element tej geometrii, na przykład, nie wiem, zmniejszyć fizycznie linię, uchwycić e, tą linię za uchwyty, przeciągać i tak dalej, czy też korzystać z jakichś takich narzędzi modyfikacyjnych w AutoCADzie, przesuwać, jeżeli coś musimy zmienić i tak dalej. Także AutoCAD bazuje generalnie na geometrii, czyli mamy geometrię, z którą po prostu pracujemy. No i oczywiście w AutoCADzie jak najbardziej możemy modelować trzy D, ale nie jest to modelowanie parametryczne. I tutaj właśnie wchodzi Inventor, ponieważ Inventor jest systemem, który właśnie został stworzony pod modelowanie trzy D. Jest on dedykowany właśnie do takich zadań i jest to system parametryczny. Oznacza to, że tutaj w Inventorze nie, nie korzystamy bardziej z geometrii tworzonej, tylko wszystko sprowadza się do parametrów. Jeżeli chcemy zmienić długość linii, w Inventorze, to nie będziemy chwytać tej linii za jej końce, przyciągać, czy też po prostu używać narzędzi, tylko wpiszemy inny parametr długości i automatycznie linia się zaktualizuje. Wpiszemy inny parametr, jeżeli chodzi o kąt pomiędzy liniami. Wprowadzimy jakieś wiązanie pomiędzy jednym elementem a drugim, tak że wszystko będzie powiązane i potem po zmianie tego jednego elementu wszystkie inne gdzieś tam podążą za nim. Także jest taka różnica. Oczywiście w AutoCADzie, jeżeli chodzi o rysunek dwa D, to taka parametryczność więzy także występuje, można je wykorzystywać, ale już w AutoCADzie do modelowania trzy D nie. Inventor to ma i to jest właśnie jego największa zaleta, jego wygoda, jego w pewnym momencie także intuicyjność, ponieważ wszystko jest ze sobą połączone i zmiana jednego elementu wymusi także zmianę kolejnych, oszczędzając nam po prostu czas na jakieś modyfikacje dodatkowych elementów, które są ze sobą powiązane. Jak wspomniałem, Inventor to jest program do modelowania trzy D, ale to także nie oznacza, że z Inventora nie można generować takiej klasycznej dokumentacji dwa D. No byłoby to bardzo dużym problemem, jeżeli byśmy coś zamodelowali w trójwymiarze, a potem nie mogli stworzyć jakiejś takiej dokumentacji technicznej, rysunków wykonawczych, czy też jakichś innych dodatkowych elementów, które fizycznie na przykład gdzieś tam potem trzeba na kartkę przenieść, wydrukować. W Inventorze jest taka możliwość oczywiście tworzenia dokumentacji. Jest cały moduł związany właśnie z obsługą dokumentu dwa D na podstawie modelu trzy D. Także tutaj jak najbardziej to wszystko istnieje. Ponadto Inventor, posiadając takie różne rozwiązania branżowe, ma specjalne generatory, generatory wałków, można tworzyć takie generatory do wiązek, przewodów. Ma też swoją taką, można powiedzieć, narzędzie do automatyzacji, które się nazywa iLogic. Tutaj jest to coś na kształt no, programowania w pewnym sensie. Także możemy właśnie wykorzystywać te różne jego elementy. No, tam jest naprawdę w Inventorze sporo takich rzeczy ciekawych, na przykład konstrukcje blachowe, konstrukcje spawane, dużo różnych generatorów, które przyspieszą tą pracę, które klasyczny AutoCAD, jeżeli chodzi o modelowanie trzy D, no nie posiada, a na przykład chcielibyśmy sobie coś przyspieszyć, nie wiem, generator wałków, tak jak, jak już wspominałem. To możemy właśnie w Inventorze wykorzystać do modelowania trzy D. I to jest jeszcze oczywiście tak, że to nie jest, że ja jakoś psioczę na AutoCAD, jeżeli chodzi o modelowanie trzy D. Generalnie AutoCAD to po prostu jest takie narzędzie wielofunkcyjne, taki scyzoryk szwajcarski, który posiada naprawdę dużo różnorakich funkcji i wiele po prostu firm potrzebuje w jakimś tam aspekcie tego modelera trzy D i AutoCAD postanowił właśnie to zapewnić. Nie jest on doskonały, ale jak najbardziej wykorzystuje się go.
Inventor natomiast w mojej ocenie jest zdecydowanie bardziej intuicyjny, lepiej się go używa do modelowania trzy D, łatwiej się po prostu potem takie projekty um, modeluje, modyfikuje, można tworzyć złożenia, w AutoCADzie nie ma czegoś takiego. Także jest to system właśnie pod to wykonany. Jeżeli chcesz modelować trzy D, to ja osobiście z racji na pewne wygody, właśnie na tą parametryczność w szczególności, no polecam oczywiście wykorzystanie Inventora. Mam nadzieję, że nieco Ci rozjaśniłem właśnie ten temat modelowania trzy D w tych obu programach. Natomiast to, co chciałbym jeszcze na koniec zrobić, to zaprosić Cię serdecznie na nasz nowy kurs Inventora, gdzie będziemy uczyć się modelowania trzy D w tym jakże popularnym modelerze trzy D parametrycznym. Oczywiście wszystko na praktycznych przykładach, z plikami do lekcji. Jak zawsze, jeżeli korzystasz z moich kursów, to z pewnością wiesz, jak wyglądają te kursy na platformie. Natomiast no, serdecznie Cię zapraszam, ponieważ ruszyła przedsprzedaż kursu Inventor Podstawy. Wszystkie informacje znajdziesz na stronie przedsprzedażowej. Jest to także sprzedaż w takiej no, preferencyjnej cenie. Także zapraszam Cię serdecznie, jeżeli planujesz naukę Inventora, modelowania trzy D w tym środowisku, nie wiem, chcesz zmienić pracę, poszukujesz jakiejś nowej ścieżki dla siebie, nowej kariery, bądź chcesz zaliczyć przedmiot na studiach, to serdecznie zapraszam. Przedsprzedaż jeszcze troszeczkę potrwa, ale potem zamykamy przedsprzedaż, cena już zniknie i nie będzie na pewno już można zdobyć tego kursu w tej niskiej cenie. Planujemy, że kurs będzie trwał od siedmiu do ośmiu godzin, także sądzę, że jeżeli przeliczysz sobie koszt godziny, to naprawdę będzie to bardzo, bardzo korzystna oferta. Dużo wartości razem z Arturem Petrzakiem. Jeżeli znasz jego kanał na YouTubie, to właśnie z nim będziemy współtworzyć ten kurs. Jeżeli nie znasz tego kanału, gdzie Artur mówi o majsterkowaniu, o modelowaniu, o drukowaniu trzy D, to zapraszam Cię serdecznie, bardzo fajny, merytoryczny kanał. Natomiast to, co teraz możesz zrobić, to po prostu pod spodem znaleźć odpowiedni link do strony przedsprzedażowej kursu Inventor Podstawy. Zapraszam serdecznie. No i widzimy się już niedługo. Cześć!